Połowie się wydawało, że no dzisiaj nie będzie takiej nerwówki w końcówce, a tu jednak trzeba było do samego końca walczyć o to zwycięstwo.
No, my tak samo myśleliśmy, że nie będzie tak nerwowo. Niestety w pewnym momencie zrobiło się dwoma bramkami i zrobiło się troszkę gorąco, jak pan powiedział. Ale no, zdołaliśmy to utrzymać. 5 bramek też jest niezła przewaga. Cieszymy się bardzo, że to kolejne zwycięstwo, już któreś z rzędu, nawet nie wiem które. Liczymy, że jeszcze uda nam się zwyciężyć jakieś mecze do końca tego roku. No, zachowaliśmy zimną głowę, mimo tego, że byliśmy troszkę bardziej nieskuteczni, trochę więcej błędów w obronie popełniliśmy w drugiej połowie. No ale cieszymy się, że utrzymaliśmy to i teraz pozostaje na świętowania chwilowe i przygotowanie się na kolejny mecz oczywiście.
Właśnie, dzisiaj dwie takie te różne połowy, ta przewaga was nieco uśpiła chyba na początku drugiej połowy, tak?
No, niestety tak się zdarzyło, nie da się ukryć. Już się tak zdarzało też w dwóch poprzednich meczach domowych, ale tym razem utrzymaliśmy to i to jest najważniejsze.
Właśnie ten listopad udany w waszym wykonaniu, no tylko teraz iść za ciosem po prostu.
No, zdecydowanie udany. Jeszcze się nie skończył, czeka nas trudny mecz w Puławach, ale miejmy nadzieję, że listopad pozostanie zwycięski do końca.